Pamiętacie Azdusa? Jeśli jesteście na bieżąco z polską sceną streamerską, to z pewnością tak, a fani freakfightów mogą kojarzyć go z jednej walki przeciwko Davidowi Tibijskiemu zadymiarzowi na gali Fame 21. Wspominamy o Azdusie nie bez powodu, jako że na jednym z ostatnich streamów zaliczył on konkretną i mogącą być bardzo opłakaną w skutkach wpadkę. Streamer prowadził na Irlu samochód dostawczy i w pewnej chwili zatrzymał się, by skorzystać z toalety, jednak nie zaciągnął wówczas ręcznego. Chwilę po jego wyjściu z auta pojazd zaczął się bardzo dynamicznie staczać, osiągając przy tym całkiem sporą prędkość, aż w końcu na szczęście dla potencjalnych przechodniów czy innych aut zatrzymał się na płocie. Ostatecznie nikomu nic się nie stało, a streamer musiał zmienić swoje plany na dalszą część streama, jako że jego przód uległ na tyle poważnemu uszkodzeniu, że dalsza jazda byłaby niemożliwa, przynajmniej w kontekście przepisów o ruchu drogowym. We wtorek na kanale Zgrzyt ukazał się kolejny odcinek podcastu, którego tym razem gościem był Friz. Podczas długiej rozmowy poruszonych zostało wiele wątków, a jeden z nich dotyczył Sylwestra Wardęgi. Wszystko zaczęło się od przytoczenia niedawnej twitterowej wymiany zdań obu panów, podczas której na krytykę ze strony Druida w kontekście jego postawy wobec jednego z uczestników programu Twoje 5 minut, Friz zareagował pisząc: ale się zesrałeś. Zapytany o powody popełnienia takiego wpisu, Friz przyznał, że nie lubi Druida z powodu zajść z przeszłości, m.in. atakowania w jego filmach wersów, a także, że nie ukrywa, iż odważył się na to, jako że pozycja Sylwka w internecie nie jest już tak mocna jak za czasów Pandory. Następnie poproszony o wypowiedź na temat właśnie aktualnej pozycji Druida, Friz podkreślił, że współczuje mu tego, iż musi się aktualnie zmagać z wieloma oponentami w sądzie i generalnie nie może nikomu ufać.
Te pozwy, stary, tutaj nikomu nie może zaufać, jakby bardzo mu współczuję tego życia.
Po tych słowach panowie płynnie przeszli do czasów afery, od której tak naprawdę zaczęły się sądowe batalie Sylwka i oceny postępowania Wardęgi w tym czasie, a Friz wyznał, iż uważa, że Druid zabrał głos w tej sprawie i zrobił swój materiał nie z uwagi na walkę o dobro ofiar, tylko z chęci zrobienia głośnego kontentu. Dodał, że w jego opinii Sylwek robi kontent na wszystkim, na czym się da i zawsze kieruje się właśnie takim podejściem, a on sam zrozumiał to już jakiś czas temu, gdy zwrócił się do niego w prywatnej wiadomości, a Wardęga wykorzystał to do zrobienia kolejnego odcinka.
Ja do niego piszę wiadomość na pewno, on robi z tego odcinek i od tamtego momentu uznałem, że to jest ten typ, który nie, jego głównym celem nie jest jakaś misja społeczna czy coś, tylko on, to jest dla niego content. Wtedy to zrozumiałem. Po prostu go nie lubię, nie? Więc no uważam, że po prostu nie ma honoru, nie?
Ale to co, Pandorę też rozpatrujesz przez pryzmat kontentu? Czy myślisz, że jednak miał tam głębszą ideę jakąś?
Moim zdaniem content dla niego.
W dalszej części wypowiedzi Karol przyznał jednak, że może być w tej sytuacji nieobiektywny, jako że nie ukrywa tego, iż nie lubi Sylwka właśnie za zatargi w przeszłości. Trzeba przyznać, że słowa Friza na pewno nie są na rękę Sylwkowi, jako że o ile w przeszłości poszczególne postaci ze świata internetu sugerowały interesowność druida w zakresie Pandory, to tym razem na taki ruch zdecydował się absolutnie topowy polski influencer, którego z pewnością można określić mianem opiniotwórczego, czyli wpływającego na postrzeganie różnych tematów przez jego widzów A podcastowy odcinek z jego udziałem po zaledwie dobie od jego publikacji zyskał aż 500 000 wyświetleń. Z pewnością Sylwek odniesie się do tych słów na jednym ze swoich najbliższych live'ów, a jeśli interesuje Was ten temat i jesteście ciekawi jego spojrzenia na tę kwestię, to poznajcie ją z materiałów na naszym kanale, na którym na bieżąco przygotowujemy dla Was świeże newsy z szeroko pojętego świata polskich freak fightów. Zapraszamy do pozostawienia subskrypcji. W czwartek na YouTube'owym kanale Fame odbyła się transmisja programu o nazwie Fame 26 Chef. Jest to nowy format o charakterze kulinarnym, podczas którego 8 postaci znanych z federacji niekoniecznie walczących na najbliższej gali, o czym szczegółowo zaraz, rywalizowało ze sobą w parach, walcząc o przygotowanie jak najsmaczniejszego posiłku z wcześniej wylosowanych składników. Na przygotowanie dania pary miały godzinę, jednak w trakcie gotowania uczestnicy musieli liczyć się z różnego rodzaju utrudnieniami, na które wpływ mieli głosujący na czacie widzowie. Do rywalizacji stanęli Denis Załęcki i Sandra, Ufoludek i Agnieszka Bobek, Szachta i Liza oraz Marcin Najman i Lizak. Ponadto praca uczestników była tego wieczoru nadzorowana przez zaproszonego do studia szefa kuchni i co ciekawe okazało się, że to właśnie jedyna postać spoza tego świata grała podczas programu pierwsze skrzypce pod kątem dymów, ale po kolei. Transmisja od początku przebiegała pod znakiem kontentu family friendly, przynajmniej jak na standardy, do których się przyzwyczailiśmy. W dużym skrócie dużo śmiechu, żartów i próby przygotowania wspólnymi siłami jak najsmaczniejszego posiłku. Pierwszy zgrzyt pojawił się po upływie ponad godziny programu, jako że w studiu pojawił się wówczas niejaki Wieszio, który głosami widzów miał dołączyć do teamu Sandry i Denisa i pomóc im w przyrządzaniu posiłku. Taki wynik głosowania nie przypadł rzecz jasna do gustu Załęckiemu, który już raz zliściował go w przeszłości za kulisami konfy za to, że ten regularnie postował na swoim Twitterze memy obrażające jego, a w szczególności jego partnerkę, w związku z czym kategorycznie zakazał on Wiesziowi podchodzić do jego stolika.
Daj nas razem, Denis.
Ale mnie nie interesuje to, stoisz tam.
Ale ogramy razem, mówię ci,
Ale mnie nie interesuje to, ja z frajerami nie gadam.
zrobimy najlepsze danie. Ale nie jestem frajerem, Denis.
Kumasz to? Dla mnie jesteś frajerem, mówię ci idź stąd, dobra?
Dobra, chodź.
Słyszysz?
Nie, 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 nie rób.
Idź stąd. Idź stąd.
Chwilę później w obronie Wiesia i generalnie w celu zachowania kultury odezwać postanowił się wspomniany szef kuchni, co było wodą na młyn dla bad boya, który rzucił w jego kierunku kilka ostrych słów, dając mu do zrozumienia, że nie ma on tu nic do gadania i jest wyłącznie pracownikiem federacji.
Denis, nie musisz mi mówić.
Ale nie jesteśmy w oktagonie, tylko w mojej kuchni. Proszę się nie kłócić.
Ale mnie nie interesuje twoja kuchnia.
Chodź Piotrze, jeżeli nie ten, to nie będziemy ryzykować.
Słucham?
Bo ty nie jesteś tu szefem.
Jestem szefem kuchni.
Ale mnie to interesuje, kim ty jesteś, chłopie.
Chodź do nas, wykopie.
Zobaczymy to, jednak ja oceniam.
Jesteś zwykłym nie interesuje mnie twoja ocena.
Ale Liza mnie zaprosiła, Bartek.
Jesteś zwykłym pracownikiem i mnie nie interesuje twoja ocena.
Gdy emocje zdawały się już opadać, podkręcić postanowił Boxdel, który pociągnął temat i poprosił Denisa o komentarz w sprawie tego, co zaszło, a Torunianin lekceważąco wypowiedział się o kucharzu. Wówczas między panami wywiązała się kolejna wymiana zdań, podczas której Bad Boy dał do zrozumienia, że jest on gwiazdą federacji, podczas gdy szef kuchni zwykłym szeregowcem i nie powinien się poczuwać.
Nie seplenie, jesteś w mojej kuchni, ja tutaj...
Gdzie jest twoja kuchnia, chłopie? Ty nie podkręcaj sobie.
Intelektem. Skaczesz intelektem.
Nie podkręcaj sobie, bo jesteś zwykłym pracownikiem.
Dobrze, a ty co tutaj robisz?
Jesteś żołnierzem.
A ty co tutaj robisz?
Ja tu jestem gwiazdą, a ty jesteś zwykłym łochem, chłopie.
Jesteś gwiazdą.
Na te słowa kucharz zareagował, mówiąc oraz gestykulując, że Denis owszem jest gwiazdą, ale spadającą, co mocno uruchomiło Załęckiego, który od tego momentu zaczął już wyraźnie sugerować, że zaraz go uszkodzi.
Dobra, chyba spadającą.
No zaraz dostaniesz kopa i będzie spadającą.
Proszę.
Więc zamknij tą p***ę, się nie odzywaj.
Ochrona, ochrona tutaj bym prosił.
I nie pal ty, i nie pal frana, k***a. Ci k***a ostrzegam.
Dobra,
Chwilę później głos w sprawie spiny na wizji zabrał Najman, który stanął w obronie Denisa, podkreślając, że słusznie zauważył on, iż ekipa znajduje się w studiu, a nie kuchni, więc gość programu nie powinien zbytnio szefować. Chwilę później szef, widząc, że Najman przygotował sobie posiłek na własny użytek, zasugerował, że L-testosteron powinien zostać w cudzysłowie skasowany za wykorzystanie jego produktów i doszło do kolejnej wymiany zdań, podczas której rozmowa zeszła na tematy sportowych umiejętności L-testosterona. Szef kuchni sięgnął po klasyczne argumenty licznych porażek czy klepania w wykonaniu Marcina.
Ciebie
Jeżeli szef kuchni chce mnie skasować, to niech próbuje. Już wielu próbowało.
Wygrałbyś. Wielą, bardzo, bardzo wielu się udało. No nie oszukujmy się.
Tak? A kto mnie skasował?
Chciałem ci dać steka, ale bałem się, że będziesz w niego klepał.
Tak?
Ej, to chyba nie jest szef żaden, tak wydaje.
Słuchaj.
W odpowiedzi Najman wygłosił dość długi, przepełniony szyderą z szefa kuchni monolog, po którym ten chyba za bardzo wczuł się w rolę Gordona Ramsaya i dość niespodziewanie się na niego odpalił.
Nie, próbujesz być zabawny, a jesteś tak z***ny, że to naprawdę, teraz się ciszę, kurwa.
Tutaj
Skasować to ty sobie możesz bilet w tramwaju, co najwyżej, a nie przy do cesarza.
A ty, cesarzu, zamknij ryj, bo w tym momencie tutaj robisz.
A wezmę tą patelnię i ci zajebę, kurwa.
Po czym byliśmy świadkami rękoczynów, na szczęście, a może i na nieszczęście nie przy pomocy pięści, tylko jedzenia znajdującego się na patelni. Do tego wszystkiego włączył się też lejący wodę ze swojego stanowiska Denis. Cóż, ciekawa ta nowa edycja MasterChefa. Kolejny etap spiny pomiędzy tymi dwoma postaciami przypadł na końcówkę programu, gdy szef kuchni oceniał przygotowane przez zawodników dania. Gdy nadszedł czas na ocenę burgera duetu Najman i Lizak, juror przyznał, że posiłek jest naprawdę niezły, ale nie omieszkał wcześniej wbić szpilki L-testosteronowi, nawiązując do jego słynnego klepania, co sprowokowało Najmana do rzucenia w niego butelką z wodą.
Ty się w łeb możesz, kurwa. Ty baran,
Marcin.
Dobrze, dobrze, to ty jest.
ty pasujesz, kurwa, do przyjemnia się, ty kurwa.
Dobra, dobra. Nie klep.
Szmaty ci wyjebie teraz zęby.
Następnie panowie wymienili się jeszcze uprzejmościami przy omawianiu nieprzygotowanego przez zawodników deseru.
Co z waszym deserem?
Cię obchodzi.
Co ciekawe, to nie jedyna para, która podczas poddawania swoich dań ocenie jurora zareagowała nerwowo. Chwilę później szef kuchni bardzo mocno skrytykował przygotowany przez Agnieszkę i Ufolutka bigos, co niespodziewanie uruchomiło bohatera prawdziwego Lombardu, który podkreślił, że mieli na jego ugotowanie tylko godzinę i zaczął ofensywnie sugerować kucharzowi, by ten wykazał się lepiej od nich w tak krótkim czasie.
Godzinę czasu to zrób bigos.
Żartuję.
No zrób. Godzinę czasu.
Dobrze, rozumiem.
Rywalizacja o wygraną toczyła się jednak w zasadzie między duetami Liza i Szachta oraz Sandra i Denis. Co ciekawe, mimo przyjacielskiej relacji toruńskich gitów na wizji widoczna była dość spora rywalizacja, a chęć wygranej za wszelką cenę było widać szczególnie u Denisa, który nie zgadzał się chociażby z tym, by Boxdel aż tak wysoko oceniał danie rywali, gdy ten zasugerował, że da im 10 punktów. Szachta był zdziwiony aż tak walecznym podejściem Załęckiego i odpowiadał mu, by ten nie ingerował w ocenę jury. Ostatecznie presja Denisa w jakimś sensie przyniosła efekt, jako że jak się okazało, danie przygotowane przez niego i Sandrę zyskało jeszcze lepszą ocenę niż kompozycja Szachty i Lizy, w związku z czym to oni mieli cieszyć się ze zwycięstwa w programie. Mieli, bo szybko wyszło na jaw, że Bad Boy and Girl złamali zasady i skorzystali z kupionych produktów zupełnie innych niż te wylosowane na początku transmisji, w związku z czym wygrana powędrowała i tak w ręce duetu Lizy i Szachta. Wracając jeszcze do postaci kucharza, to pod koniec programu podpadł on jeszcze Lizakowi oraz Szachcie, który bez ceregieli mu pocisnął, sugerując, że przestraszył się Denisa i zawyżył jego ocenę.
Dobra, idź, tłumacz się.
Szachta, przyzwyczaj się, że number two, number two jesteś.
Ale wygrywają tylko ze względu
Szachta, jesteś numer 2.
Spokojnie. Teraz już nie ma
Co ciekawe, na sam koniec transmisji kucharz poproszony o kilka ostatnich słów do zdecydowanie najbardziej odpalonego na niego Najmana zasugerował, że chętnie rozwiązałby sprawę w oktagonie. Najman krótko i ostro uciął jednak temat.
Ale on nie dostanie żadnej walki, tym pajac
Byś robił na walce z Marcinem, ty.
Dobrze.
jeden, bo on przychodzi i sobie myśli, że sobie w 2 sekundy z cesarzem walkę za.
Jednak jak wiadomo, w tym uniwersum, a szczególnie w przypadku Marcina, nigdy nie powinno się mówić nigdy, więc kto wie, tym bardziej, że walka cesarza z dość losowym i raczej nie mającym doświadczenia w klatce, ale jednak nie dającym sobie w kaszę dmuchać szefem kuchni, wydaje się nie najgorszym pomysłem. A co wy sądzicie o przebiegu tego programu? Czy kucharz za bardzo się poczuł i pozwolił sobie na zbyt wiele, a zawodnicy mieli się tak na niego odpalić? Czy to dobrze, że się postawił? Team szef kuchni czy Team Najman i Denis? Sekcja komentarzy jest wasza. W czwartek odbyła się transmisja kolejnej zadymy przed galą Prime 13. Program był podzielony na dwa panele. Podczas pierwszego do dyskusji zasiedli Paweł Jóźwiak oraz Waszka G i w tej części programu nie działo się zbyt wiele, jako że panowie zostali ze sobą zestawieni tak naprawdę z braku laku po tym, jak z udziału w gali wycofał się Don Kasjo i wyraźnie widoczny jest u nich brak konfliktu. Dość powiedzieć, że w trakcie programu Waszka zmienił swoją postawę z konferencji i zaznaczył, że w sporze Kasjo vs Jóźwiak trzyma aktualnie stronę byłego prezesa FEN, a Życiński zachował się według niego niehonorowo, wycofując się ze starcia. Przechodzimy więc do panelu numer 2, w którym działo się znacznie więcej i widać, że zawodnicy, których jeszcze do niedawna nie było w ogóle na karcie walk wydarzenia, a aktualnie stali się bohaterami jego main eventu, czyli Tazi oraz Tańcula, są postaciami, na których federacja stara się, mówiąc kolokwialnie, uratować wydarzenie i zbudować wokół nich zainteresowanie na ostatniej prostej przed galą we Wrocławiu. Taką samą narrację zastosował bowiem już na wstępie panelu Arek, który wyznał, że od rana włodarze federacji wydzwaniali do niego, naciskając, by zrobili z Tazim show, jako że ich walka ma być jedyną, która w jakiś sposób grzeje publikę.
Już oczywiście od rana dzwonią Arek, to jest jedyna jakaś walka, która kogoś interesuje, musicie zrobić show, musicie, ale wiesz, jedna walka gali raczej nie sprzeda.
Chwilę później dla zwiększenia rangi starcia Tazi zadeklarował, że kładzie na szali swój pas króla, który wywalczył, wygrywając w boksie z Kasjuszem. Jednocześnie zaznaczył, że i tak nie obawia się, iż go straci, bo jest bardzo pewny siebie przed starciem z Arojem.
I tak jestem pewny, że wygram, więc dam go na szale i niech tyle.
Chwilę później byliśmy świadkami pierwszej ostrzejszej wymiany zdań. Arek zasugerował, że content oferowany przez Taziego jest bezwartościowy i jest o nim głośniej wyłącznie w momencie, kiedy zaliczy jakąś krzywą akcję, opartą na spożywaniu wysokich procentów i burackim zachowaniu, w tym zaczepianiu ludzi.
To najbardziej jest wiralem od swoich streamów, kurwa.
Jest, nie?
To jak robisz siebie d***a, kurwa.
Teraz jak jeżdżę autem, no ta, no.
Jak drzesz się na jakiegoś starego gościa, jak zaczepiasz ludzi, jak się zesrałeś, spierdziałeś na wywiadzie.
Robię siebie debila. Jak ona była osła dla mnie, no to beka, no to beka, kurwa.
To są człowieku, to jest content? To jest, nazywasz to contentem?
Nie, no.
Robisz...
W odpowiedzi Tazi zaznaczył, że on jest sobą i tworzy przynajmniej coś własnego, podczas gdy Arkowi wydaje się, że jest wielką gwiazdą z Lombardu, a od dłuższego czasu skupia się jedynie na obgadywaniu innych, siedząc na kanapie z szalonym reporterem.
Nie, lepiej być aktorem z Lombardu, kurwa, i udawać wielką gwiazdę, a nic w życiu nie stworzyłeś.
Mój drogi, pisz, żyjemy swój...
Tworzę coś swojego, mój lifestyle, moje życie, a ty komentujesz innych życie.
Ale czym jest twoje życie? Czym? Co ty robisz?
Dyskusja z biegiem czasu nabierała tempa i stawała się coraz ostrzejsza, aż w końcu Arek sięgnął po klasyczny argument, wytykając Taziemu, że ten nie potrafi się normalnie wysłowić.
Ale patrz, jakbyś trochę wolniej mówił, to nie ma problemu.
Nie mogę, bo się denerwowałem.
I otwórz bardziej usta i będzie wtedy wyraźniej.
To usta, zaraz ci włożę ci do buzi, kurwa, zaraz.
Wystarczy tyle. Bardziej otwieraj usta. No to dawaj, no dawaj, wyciągnij, no wyciągnij.
No chodź, kurwa, no.
Ten wątek doprowadził do rękoczynów, podczas których Arek rzucił nawet w Taziego krzesłem, gdy ten był trzymany przez dwóch ochroniarzy. Ta sytuacja doprowadziła do tego, że przez kolejne kilkadziesiąt sekund panowie już na wyższym poziomie słownej agresji licytowali się o to, kto więcej osiągnął i kto będzie górą w klatce. Taki klimat towarzyszył nam zresztą do końca programu i w zasadzie cały czas byliśmy świadkami trash talku mającego na celu zaznaczenie swojej wyższości nad rywalem, głównie w aspekcie medialnym i życiowym. Jak się jednak okazało, najgrubszy moment panelu miał dopiero nadejść, a potrzebna do niego była ingerencja pana Pawłowskiego, który podczas klasycznych pytań z odpowiedzią tak lub nie poruszył temat głośnej akcji Taziego z dziewczyną Arka na Irlu u Boxdela, kiedy miała ona według narracji streamera przystawiać się do niego przy barze. Tazi, zapytany o to, czy podtrzymuje, iż miał wówczas rację, odpowiedział twierdząco, a następnie dodał, że w jego opinii partnerka tańculi na niego leciała, między innymi go przytulając. Te słowa podziałały na Arka jak płachta na byka, jako że jak zaznaczył, miał już dość słuchania pomówień w stronę jego kobiety i po chwili ostrzejszej wymiany zdań najpierw wylał na Taziego zawartość kieliszka, a następnie rzucił go naczyniem w twarz.
O.
Zaproponowałeś, że zapłacisz za drinka, ona ci podziękowała, uśmiechnęła się, pożyczyła ci.
Nie, no przytuliła mnie, odeszła mnie od tyłu do mnie.
Tak, czy jeszcze ci obciągnęła. Kurwa, kurwa, zejdź niej,
O!
Mataczyński zawył z bólu i był wyraźnie zszokowany tym, co zaszło, a następnie przez kilkanaście sekund zrobił co w jego mocy, by wyrwać się ochronie i skarcić Arka. Co więcej, na jego twarzy pojawiło się rozcięcie i konieczna była interwencja medyka. Trzeba przyznać, że impulsywna reakcja Arka była bardzo nieodpowiedzialna i o ile Federacji Prime na pewno zależało na tym, by na wizji porządnie zaiskrzyło, o tyle było w tym przypadku blisko tragedii i być może nawet odwołania main eventu, co chyba ostatecznie pogrążyłoby zbliżającą się galę. Tańcula po incydencie podkreślił, że ma już dość wplątywania jego partnerki we frikowe dyskusje i wymyślania w temacie tamtej sytuacji nowych historii. Dodał, że będzie tak reagował od tej chwili na każdą kolejną próbę takiej manipulacji.
Wiesz, jest pewna granica. Ja jestem spokojnym gościem, ale stary, nie pozwolę sobie po kobiecie, po rodzinie i tak dalej cisnąć, to już jest za dużo. Teraz przekroczył tą granicę.
Trzeba jednak uczciwie zaznaczyć, że wątek został poruszony nie z inicjatywy Taziego, a przez pytanie pana Pawłowskiego, który dosłownie chwilę później już po powrocie Kamila do studia spróbował ponowić rozmowę w tym temacie, co spotkało się z bardzo nerwową reakcją Arka.
Twierdzisz, że jakby tutaj nie szukałeś tego kontaktu z dziewczyną Arka, ale twierdzisz, że gdybyś chciał, gdybyś po prostu...
Ale i po co to podkręcasz, że jak zaraz znowu będzie przerwany program?
Mhm.
Możesz już z tego zejść, k***a?
Mogę.
Co ciekawe, Pawłowski przyznał, że również uważa poruszenie tego tematu za słabe, po czym Tańcula odpalił się na włodarzy Prime'u, sugerując, że to oni zbriefowali prowadzącego, by naciskać na rozmowę w tym zakresie.
Szczerze, sam uważam, że to jest słabe, chuj.
Kurwa, wszyscy. No i bardzo dobrze, i który ci dokazał, k***a, powiedzieć? Jóźwiak? Mam go dojechać? K***a? Kto cię to tak zbriefował?
Nie chcę tego, nie chcę tego.
Bo zaraz jeszcze i zaraz, jak się dowiem, że to on powiedział i mówił, że masz o niej gadać, to jeszcze mu po ważce, k***a, i po nim jemu.
Na sam koniec programu Tazi dostał swoją okazję do rewanżu za rzut kieliszkiem i podczas face to face'a szybko oraz mocno spoliczkował Arka, podkreślając po chwili, że po prostu musiał to zrobić. O ile temat Natalii od Arka nie był już kontynuowany tego wieczoru, to trochę uwagi poświęcono na wizji innej Natalii, tej, którą na randomowym streamie u Boxdela poznał jakiś czas temu Tazi. Przypomnijmy, że Kamil wówczas porobił z blondwłosą dziewczyną nieco kontentu na swoich streamach, a później do sieci przedostały się informacje, że ta w pewnym sensie lubuje się w relacjach z influencerami. Już wówczas miała ona na swoim rozkładzie postaci kilku internetowych celebrytów oraz muzyków, a w ostatnim czasie zdążyła pokazać się u boku m.in. Amadeusza Ferrariego, którego odwiedziła na Malcie, czy Hellboya, z którym nagrywała na TikToka dwuznaczne filmiki sugerujące, że coś między nimi jest na rzeczy. Następnie do grona twórców robiących z nią content dołączył też Adrian Polak. Tazi został zresztą zapytany o taki stan rzeczy na konferencji Prime, gdzie bez ogródek skrytykował postawę dziewczyny, podkreślając, że fakt, iż pokazała się u boku Hellboya, go zażenował.
O Natalii? Tragedia. Zobaczyłem ją z Hellboyem, mówię go, z Ferrarim jeszcze okej.
On powiedział?
Z tamtym okej. No straciła w moich oczach bardzo mocno.
Temat był kontynuowany właśnie w trakcie czwartkowego programu, jako że pod jego koniec na linii pojawił się Hellboy, który ostro ocenił fakt, iż Tazi wypowiedział się negatywnie na temat jego kolabo z Natalią, mimo iż panowie mieli ze sobą normalne relacje. W odpowiedzi Mataczyński zaznaczył, że Hellboy nie był jego żadnym ziomkiem, tylko się mu podlizywał, w związku z czym był przez niego tolerowany. Chwilę później Hellboy dał do telefonu samą Natalię, która oceniła, że Tazi bez przerwy obraża ją w mediach.
Cześć, Natalia.
Możesz mi powiedzieć, dlaczego cały czas mnie obrażasz?
Wszędzie, gdzie tylko możesz, na swoich live'ach, konferencjach i tak dalej.
Ani razu nie obraziłem. Ani razu nie obraziłem.
Streamer zaprzeczył, szczerze do bólu dodając, że nie obraził jej tylko Hellboya, jako że spotykanie się z nim to oznaka braku szacunku do samej siebie.
Nie obraziłem ciebie, tylko obraziłem Hellboya, że jesteś z Hellboyem, bo to, no szanuj się, dziewczyno.
Wówczas ponownie odpalił się Głuszcz, który ocenił, że Tazi jest zwykłym bucem, któremu brakuje klasy i który odkleił się po wygraniu turnieju w Fame. Kamil nie zmieniał jednak swojej narracji i zaznaczył, że jak sam zobaczył wspomnianą parę razem na TikToku, to zebrało mu się na wymiociny.
Powiedziałem po prostu, że zobaczyłem ciebie z Hellboyem i mi się żyga coś zasiało i tyle, nie?
Tak? Aha, że już totalnie spadłam na dno, coś w tym stylu mówiłeś.
No takiego, no z Hellboyem.
Jedziesz na wakacje z biurem podróży? Koniecznie kliknij w załącznik na ekranie i obejrzyj film, aby dowiedzieć się, jak działają biura podróży, jakie techniki stosują i jak nie przepłacić. W materiale zostały wyjaśnione tajniki funkcjonowania biur, w jaki sposób zarabiają, kiedy warto jechać na własną rękę oraz jak działają oferty last minute. Zapraszam.